Co tam?
Tak jak powiedziałem, panowie, agresywnie od początku. To są młodzi chłopcy, doświadczeni, ale myślę, że jak zaczniemy agresywnie, to, to też poczują do nas duży szacunek i mogą gdzieś się spalić gdzieś już na początku. Zaczynamy na pełnej, ślizgi, panowie obrona. Nie chciałbym widzieć, że ktoś odpuszcza obronę, ok? Bo jak to zobaczę, Jacek też się przygląda. Jak zobaczę, że ktoś straci piłkę i nie cofnie, to nie będę patrzył, kto to jest, tylko od razu siada i mamy chłopaków, którym będzie zależało, ok? Więc panowie, jedziemy na dupach, wszyscy sobie się motywujemy, nie kłócimy się. No i panowie, musimy awansować dalej, ok? Zaczynamy dobrze ten, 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 drugą część sezonu, dobra? Panowie.
Nie, nie patrzymy, co kolega zrobi, tylko każdy jest odpowiedzialny tutaj za, za wynik, okej? Kto wygra mecz?
Mocno, panowie, mocno zacząć, ok? Panowie, zaczynamy od samego początku mocno. Słuchamy.
Mocno, koncentracja, wiemy wszystko, co mamy robić.
Tak. Nie odpuszczamy żadnej piłki. Dawaj.
Dobrze, żebyśmy weszli w ten nowy rok, panowie. Dawaj, dawaj, dawaj! Mocno, dawaj! Kto wygra mecz?
I mamy pierwsze trafienie. Zdobycia bramki w ataku. Numer osiemdziesiąt osiem, jeden do zera. I drugie trafienie dla sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań. I trzecia bramka dla sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań. Zdobyty Jan Gola. Czwarte trafienie dla sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań. Autorem bramki Jan Masik, numer osiemdziesiąt cztery.
Dwie rzeczy. Jedna główna, bo oni bazują na tym, mają fajnych zawodników jeden na jeden, czy to Krajewski, tam lewonoga, czy Klatkiewicz i tak dalej. Oni starają się wyciągnąć tutaj ich pivot naszego ostatniego. Szeroko stoją tutaj trzech, tak? I tutaj jest pojedynek jeden na jeden. I były dwie takie sytuacje, kiedy sobie rzucali. Gdzieś tam udało nam się to zabezpieczyć, ale nie może być takiej sytuacji, że stoimy w ten sposób, że ten zawodnik jest przyklejony, ma już zawężyć. Osa, ja albo Fryta, nie przyklejamy się do pivota, tylko jesteśmy tak pomiędzy, ok? W sytuacji, że nie mamy tutaj zabezpieczenia, ok?
Jeszcze jedna rzecz, za wcześnie nie asekurujemy, bo pójdzie piła po przekątnej, ok? To jest jasne, tak? Yy, może być tak, że coś tam przygotowali z przewagi, może będą chcieli sobie też treningowo wyjść, nie wiem, zobaczymy, jaki będzie wynik. Oczywiście mecz nadal w grze. Chciałbym, żebyśmy grali cały czas tak jak od początku, popełniamy zbyt wielu błędów w obronie, jedziemy na dupach, to mi się mega podoba, wam pewnie też czujecie, że jest moc i chciałbym, żebyśmy te drugie dwadzieścia minut tak samo wyszli zaangażowani. Panowie.
No ja wybiegam w ostatnim momencie, bo to musi być idealnie w ostatnim momencie, żeby było podanie i klepa.
Dobrze, że to zrobiłeś, kurwa, tak jak się uczyłem. Za mało lata. Pierwsza czwóra, panowie.
Ej, panowie, jeszcze jest dwadzieścia minut, tak?
Pierwsza czwóra. Dawaj.
Także pełna koncentracja i gramy. Utrzymujemy się długo przy piłce i kontrola do końca meczu, kontrola, kontrola tego meczu, okej?
Cofamy za każdą piłą, rzucamy się na ziemię, ślizgi i walczymy tak samo.
Tak jest.
Dawaj, cały czas!
I piąta bramka dla sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań.
Brawo. Seba, with the ball, okay, from balon. Radziu, okay. Lewa noga, Kacper, osa. Robimy takie coś.
I koniec spotkania jednej trzydziestej drugiej Halowego Pucharu Polski Mężczyzn. Mecz kończy się wygraną sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań sześć do jednego z Red Dragons Pniewy. Tym samym awans do jednej szesnastej jest dla poznaniaków. Dziękujemy kibicom za przyjście, za doping. Mam nadzieję, że to był bardzo dobry dla wszystkich, którzy kochają futsal, początek nowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i przypominam, mierzyć się z miejscową Wenecją, a później czekają panowie. Przypominam, pierwszego lutego o osiemnastej będziemy podejmować wspaniałych emocji piłkarskich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Cieszymy się, że w dobrych humorach możemy dzisiaj wracać do domów po tym widowisku. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Gratulujemy zwycięzcom awansu. No i widzimy się kolejnym, na kolejnym meczu tutaj w hali Politechniki Poznańskiej.
W imieniu swoim na pewno Jacola. Mega zaangażowanie. Jestem pewien, że jak będziemy grać tak w lidze, z taką pasją i zaangażowaniem, to nawet jeśli przeciwnik będzie miał więcej jakości niż my, chociaż wątpię, że są tacy w tej lidze, to, to wygramy z każdym, więc panowie, jeździmy, ślizgi, zaangażowanie, nie kłócimy się na boisku, to jest podstawa. Piłeczką na dwa kontakty, tak jak dzisiaj super było. Mi się bardzo podobało, myślę, że kibicom też. Dzięki panowie jeszcze raz, super, gratulacje.
Dawaj pany, jesteśmy
To wygramy!
Jakiś komentarz do dzisiejszego meczu?
E, brak komentarza, jestem w szoku. W szoku.
Nie, a co się stało, że jesteś w szoku?
E, nie potrafię się wysłowić.
Ale to jest pozytywny szok?
Pozytywny, jestem tak oszołomiony, że aż, aż mi łezka kręci się w oku.